Cześć! Dziś mamy niezwykłą rocznicę urodziny Jeanne-Antoinette Poisson, znanej jako Madame de Pompadour, jednej z najbardziej wpływowych kobiet w historii. Urodzona w tysiąc siedemset dwudziestym pierwszym roku, Madame de Pompadour była nie tylko kochanką i przyjaciółką króla Ludwika piętnastego, ale także jedną z najważniejszych postaci osiemnastowiecznej Francji. Jej wpływ sięgał daleko poza dwór królewski. Jako mecenas sztuki przekształciła manufakturę porcelany w Sèvres w europejską sławę, a jej inteligencja i spryt wpływały na decyzje polityczne króla. Madame de Pompadour potrafiła odparować krytykę z humorem, mówiąc, że pewne pozycje można przyznawać tylko w sypialni. Jej przyjaźń z Wolterem, symbolem oświecenia, dodatkowo podkreśla jej znaczenie kulturalne. Nawet kiedy ich związek z Ludwikiem piętnastym ochłodził się, pozostała jego zaufaną doradczynią. Pamiętana jest za słowa „po mnie potop”, symbolizujące jej świadomość nadchodzących zmian we Francji. Tak więc pamiętajmy dzisiaj o Madame de Pompadour, prawdziwej celebrytce swoich czasów, której wpływ i dziedzictwo trwają do dziś. Podobało się? Śledź po więcej.